Zasypianie przy włączonym telewizorze, przeglądanie mediów społecznościowych w łóżku czy nocny maraton serialowy. Jeszcze tylko jeden odcinek i pójdziemy spać. Komu z nas się to nie zdarzyło? Korzystanie z urządzeń elektronicznych w sypialni pewnie także i tobie weszło w krew. To nie jest zdrowy nawyk. Może powodować więcej problemów, niż myślisz. Wieczorem nasz organizm naturalnie spowalnia i potrzebuje wyciszenia. Wyeliminowanie niepotrzebnych bodźców tuż przed pójściem do łóżka ułatwia zasypianie. Wieczorne oglądanie telewizji czy używanie smartfona lub tabletu wpływa na jakość snu i może mieć poważne konsekwencje dla zdrowia. Dlaczego warto ograniczyć korzystanie z urządzeń elektronicznych tuż przed pójściem spać? Niebieskie światło zaburza produkcję melatoniny. Melatonina, czyli hormon snu, odpowiedzialna jest za zegar biologiczny. Nasz organizm zaczyna ją produkować w większej ilości, gdy robi się ciemno. Jest to sygnał, że czas odpocząć. Niebieskie światło emitowane przez telewizory, laptopy, smartfony czy tablety zaburza ten proces oraz powoduje, że mózg odbiera mylne informacje, nie rozpoznając pory dnia. To właśnie dlatego możesz mieć problemy z zaśnięciem. Choć jest środek nocy, twój mózg myśli, że wciąż jest dzień. Zwiększa się dług snu. Oglądanie telewizji wieczorem sprawia, że później kładziemy się spać, a to może zwiększać TZW, dług snu. Naukowcy zalecają, by dorosłe osoby przesypiały około 8 godzin. Jeżeli sen trwa krócej, zwiększa się dług snu, a to negatywnie wpływa na uwagę i koncentrację. Zdarza ci się zasypiać przed telewizorem? Nawet jeżeli nie oglądasz aktywnie i słuchasz tylko dźwięków z telewizora, nie odpoczywasz wtedy tak, jak należy. Ciągły hałas w tle może powodować zaburzenia snu, które uniemożliwiają doświadczanie długotrwałego, głębokiego odpoczynku. Stymuluje mózg i zaburza spokój bodźce, które docierają do nas, kiedy oglądamy wieczorne wiadomości czy przeglądamy media społecznościowe. Mogą później przysporzyć nie lada problemów z zaśnięciem. Emocjonujący post na Instagramie, dołująca informacja w telewizji czy trzymający w napięciu odcinek serialu. Każda tego typu treść stymuluje mózg, wpływa na emocje i sprawia, że zamiast się wyciszyć, nasz umysł zostaje pobudzony, a to nie pomaga w zasypianiu. Badania potwierdzają także powiązanie między tym, co oglądamy, a tym, jakie później mamy sny. Pełne przemocy, niepokojące sceny z filmów mogą wpływać na pojawienie się brutalnych i niespokojnych snów, a nawet koszmarów.
które wybudzą cię w środku nocy. Niekorzystnie wpływa na zdrowie. Niedobory snu wynikające z korzystania z urządzeń elektronicznych wieczorem zwiększają ryzyko wystąpienia różnych chorób. Mogą prowadzić do podwyższenia ciśnienia krwi, obniżenia odporności, a nawet do depresji. Oglądanie telewizji tuż przed pójściem spać często skutkuje również wzrostem wagi. Podczas seansu filmowego chętnie sięgamy po niezdrowe, kaloryczne przekąski, których lepiej unikać, zwłaszcza o tak późnej porze. Niewystarczająca ilość snu sprawia też, że poziom hormonów związanych z uczuciem głodu podwyższa się. W wyniku tego rośnie twój apetyt, co może doprowadzić do nadwagi. Zyskasz więcej czasu. Wieczorne oglądanie telewizji czy używanie smartfona odbywa się nie tylko kosztem snu, ale i wolnego czasu. Prędzej czy później twój organizm upomni się o brakujące godziny odpoczynku i będziesz musiał je odespać przy pierwszej nadarzającej się okazji. Zamiast spędzać wolny dzień na spaniu do południa, warto ograniczyć korzystanie z urządzeń elektronicznych tuż przed snem, aby wstać rano pełnym energii. Zyskasz wtedy więcej czasu na spotkanie z przyjaciółmi, zajęcie się ulubionym hobby czy pójście na długi spacer. Dobre nawyki przed snem. Zamiast wieczornego relaksu przed telewizorem proponujemy Ci kilka dobrych nawyków, które pozwolą się wyciszyć i zaprocentują lepszą jakością snu. Godzina przed snem bez patrzenia w ekran. Umów się ze sobą, że co najmniej godzinę przed snem przestaniesz korzystać z urządzeń elektronicznych. Żadnego scrollowania telefonu, odpisywania na wiadomości czy patrzenia w telewizor. Zamiast tego możesz sięgnąć po tradycyjną książkę lub ciekawy artykuł w czasopiśmie, które lubisz. Lista rzeczy do zrobienia na następny dzień przed pójściem do łóżka. Zrezygnuj z aktywności, które pobudzają twój mózg. Pozwól mu odpocząć. Badania pokazują, że spisanie przed snem listy rzeczy, które masz do zrobienia następnego dnia, pomaga odciążyć umysł z myśli, które często nie pozwalają w nocy zasnąć. Zadbaj o odpowiednią temperaturę i wywietrz pokój przed snem. Oglądanie telewizji to dla wielu osób sposób na problemy z zasypianiem, a włączony w tle telewizor ma zadziałać jak środek nasenny. Jeżeli zmagasz się z trudnościami w zasypianiu, wywietrz dobrze sypialnię przed położeniem się do łóżka i ustaw niższą temperaturę. Lepiej śpimy, gdy w pokoju jest nieco chłodniej. Ćwiczenia oddechowe. Gdy zbliża się pora spania, warto zadbać o odprężenie całego ciała. Jednym z najlepszych sposobów na rozluźnienie napięć i uspokojenie myśli są ćwiczenia oddechowe. Metoda 4-7-8 to technika, która pomaga zasnąć. Możesz zastosować ją, nawet leżąc w łóżku. Rozluźnij usta, a następnie wypuść przez nie powietrze z płuc. Zamknij usta i zrób wdech nosem, Licząc w myślach do 4, wstrzymaj oddech na 7 sekund. Wydychaj powietrze ustami przez 8 sekund. Powtórz cały cykl 4 razy. Z czasem możesz zwiększyć ilość powtórzeń. Olejek lawendowy do poduszki. Olejek lawendowy działa uspokajająco i odprężająco oraz pomaga w walce z bezsennością. Możesz dodać kilka kropel do dyfuzora nawilżającego powietrze lub skropić nim poduszkę. Nie przesadź z ilością. Odrobina wystarczy. Obejrzenie kolejnego odcinka ulubionego serialu przed snem czy buszowanie w mediach społecznościowych stanowi dla wielu z nas rytuał. Utożsamiamy go z odpoczynkiem. Zanim jednak postanowisz wieczorem poleniuchować przed telewizorem czy z telefonem w ręku, weź pod uwagę czynniki, dla których warto zrezygnować z tej formy rozrywki. Zaserwuj sobie przed snem detoks od urządzeń elektronicznych, a twój organizm podziękuje ci już następnego ranka. Źródło: https://www.healthline.com/health/sleep/sleeping with TV on hash it sock https://www.healthline.com/health/478 breathing hash other techniques to help you sleep.